Co wy gadacie w ogóle? Idź stąd, jesteś za ładny. Jeden ładny człowiek już tu wystarczy.
Mówię sobie.
Andrzej. No i...
Oj, naprawdę.
Nagrywa się to dźwięk panu. Damn! A ty no co? Kurwa, co to są laski?
Nie, powiedziałem kobiety do czterdziestu pięciu.
Dobra, to jest
To trzeba. Kurwa, co są laski?
Pozycja! Pozycja! Pozycja, gdzie jest?
No i masz.
Pozycja! Czas! Walcz!
Nie, to skoro smaczkowaty to jest takie
Pośrednio.
W tamtym tygodniu
Brązowy.
Na macie numer jeden zostanie rozegrana kategoria kobiety seniorki minus sześćdziesiąt pięć kilogramów. Prosimy o przygotowanie się zawodniczek.
Tylko wykrosna.
Gdzie jest ten Radek?
O?
Radek Mandel. No, Radek Mandel?
Tak widzisz.
To ma minus sześćdziesiąt pięć seniorzy, nie?
Juniorzy.
A, a, a ma to seniorów, tak?
Sorry. Tak jest. Słuchajcie, nie.
Mata numer jeden. Mikołaj Migdalski, Marcin.
Stary, weź ich zamieć na
Walka finałowa.
Raz, dwa, biały punkt. Pozycja, walcz!
Nie wiem. No tu jest kilka punktów.
Stop! Raz, dwa, trzy, czerwony punkt. Pozycja, walcz! Stop! Czerwony punkt. Pozycja, walcz!
Jest ta przewaga czasu.
Widoczna, widać.
Macie ostatnią minutę? Tak, ostatnia kategoria.
Stop!
No tak, bo było chyba cztery razy.
Ukłon.
Wszystko było.
Wygrywa czerwony.
Czerwony to był...